Witajcie. Zaciągając kredyt, większość z nas zakłada, że spłaci go w określonym terminie bez szczególnych problemów. I rzeczywiście, jeżeli mądrze gospodarujemy domowym budżetem, tak się zwykle dzieje. Uważajmy jednak, by nie przytrafiło nam się to, co bohaterowi pewnej mało znanej bajki. Za górami, za lasami żył sobie szewczyk Janek. Szewców w królestwie było wielu i Jankowi wiodłoby się nie najlepiej, gdyby nie natrafił na pewną niszę rynkową. Zaczął mianowicie szyć buty dla psów. Zamówień miał dużo, zarabiał doskonale i wkrótce uznał, że mógłby żyć jak książę. Wziął więc kredyt w królewskim banku i postawił sobie piękny pałac. Do pięknego pałacu pasują piękne meble. Zatem nasz szewczyk również je nabył, na raty. A potem to już poszło z górki. Janek stwierdził, że przydałaby mu się elegancka kareta. Do karety trzeba by było dokupić rasowe konie. Dla koni wybudować stajnię, zatrudnić stajennego i stangreta. Do eleganckiej karety pasuje także piękny strój, więc szewczyk zamówił sobie kosztowne szaty u najlepszego krawca. I wszystko brał na kredyt. Janek nie martwił się, że ma długi, ponieważ osiągał takie dochody, że wystarczało mu na spłatę rat i jeszcze sporo zostawało na różne przyjemności. Królewskie banki chętnie udzielały mu pożyczek, kupcy dostarczali towary, mówiąc: och, zapłaci nam pan później. Janek przywykł do życia na kredyt i zaczął wydawać więcej, niż zarabiał. Aż tu nagle pewnego dnia w królestwie pojawił się latający talerz. Kosmici schwytali wszystkie psy i wywieźli je na swoją planetę. Za jednym zamachem Janek stracił więc cały rynek docelowy. Próbował się ratować szyciem butów dla owiec, ale jego produkty spotkały się z niewielkim zainteresowaniem. Owce okazały się wyjątkowo odporne na siłę reklamy. Janek nie był w stanie spłacić swoich zobowiązań z bieżących dochodów. Zatem znalazł się w sytuacji nadmiernego zadłużenia. On sam uważał, że winę za to ponoszą kosmici. Ale my wiemy, że stało się tak, ponieważ stracił kontrolę nad swoim budżetem. Zobaczmy, co było dalej. Janek tak bardzo przyzwyczaił się do wysokiego standardu życia, że nie potrafił z niego zrezygnować. Zaciągał wciąż nowe kredyty, próbując w ten sposób pokryć stare zobowiązania. Pieniędzy wystarczało mu jednak zaledwie na spłatę odsetek, bowiem nadal kupował sobie piękne stroje i inne luksusowe rzeczy.
W końcu przestał płacić rachunki za opał, za owies dla koni, za oświetlenie pałacu. Wierzyciele wciąż przysyłali mu listy z żądaniami zwrotu długów. Janka tak bardzo frustrowała ta korespondencja, że przestał ją w ogóle odbierać. Nasz bohater wpadł w tak zwaną spiralę zadłużenia. Co było potem? Czy udało mu się znaleźć jakieś rozwiązanie? O tym opowiem Wam w następnych odcinkach. Do zobaczenia.